Ilona Witkowska, poczytam wiersze z książki Splendida Realtà. Słowiczek. Trochę nienawidzę psa. Musiałam wyjść w pustkę i gwizdać tak głośno. Czekałam. Myłam się nieustannie, czekałam, przeglądałam się w lustrze, czekałam. Nie mogłam się upić, bałam się przez moment. Byłam czujna, strzygłam uszami. Autobusy nie jeździły, światła nie pulsowały. Paliłam w mieszkaniu, a tego nie wolno. Chodziłam od ściany do ściany, od ściany do ściany, od ściany do ściany. Wymyśliłam do tego teledysk. Znowu się bałam, ale trochę mniej. Byłam zajęta czymś innym. Wracaj, Słowiczku. No chodź. Jesteśmy wspaniałą rzeczywistością. Wyobrażam sobie, jak go bili, bo bili na pewno. I że dostawał kakao na wodzie, nie na mleku. Zadajesz mi pytania. Nie chcę ich. Nie wiem. Ze sceny machałam do ciebie. Śmierć Kościeja jest na końcu szpilki, szpilka w jajku, jajko w kaczce, kaczka w zającu, zając w skrzyni, skrzynia na czubku dębu. A w masce nie ma nikogo. Obwąchałam, wiem. Zamiast się bać, zasłaniam jedyne widzące oko i zamieram w jałowym waruj, choć nikt nie wydał polecenia. Powtarzam bezgłośnie usłyszane dziś pytanie. Gdy nastąpi koniec świata, kto będzie najbliżej bezpiecznych terenów? Parafilię, fobia. Pochylałam się z lękiem, że zerwę żyłę, więź między fiderem a fidi i szaloną namiętność. Towarzyszy mi często to przerażenie. Oto pęka coś maleńkiego w środku, nieodwracalnie przestaje pracować, zrywa cichy przepływ. Alona zaprzecza, drga nieznacznie, gruba, obca. To takich śliskich zwierząt boję się w jeziorach, że się niepostrzeżenie zagnieżdżą, będą jeść. Ty nie dostaniesz obróżki, jesteś tylko kobietą. Środa, dzień obrastania kurzem i tłuszczem. Na chodniku żuczek zapładnia martwego żuczka. Powietrze pachnie wunderbaumem i jest jak w kreskówce. Ludzie o oczach niebieskich mają oczy bardzo, bardzo niebieskie. Pies śni sen o wielkości. W śnie tym jest koniem. Przepych. Pani w futrze wygląda jak wróbel, jak same pióra, bez ptaka, zbite w kulkę. Podskakują w klatce, nieświadome braku. Drżączka. Wyjmuje nasiona, które gniją w bezbronnej, niewidocznej warstwie.
Gdybym znalazła nitkę, poszłabym za nią, Aniu. Dziewczyna, którą podglądam, nie pokazuje mi nic nowego. Zaangażować należy się w porażkę, w proste czynności, bez ognia. Zaprzecz. Znalazłam w książce obce włosy. W kółko śpiewamy tę samą piosenkę. Zorientowaliśmy się, że stoimy z otwartymi ustami. Po pół roku zorientowaliśmy się, że tak stoimy. Jest jakiś limit pustki. Taka dawka, powyżej której już nie. Już nawet nic. Święto. Patrzymy na maszynę do robienia waty cukrowej. Nie wiadomo, co zrobić z drugą ręką. Ucieczka nie istnieje. Pan od waty zaciął się w palec, a dzieci myślą, że jest malinowa.